Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro, byli bowiem rybakami. I rzekł do nich Jezus: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. A natychmiast, porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzeli Jakuba, syna Ze- ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni, zostawiwszy ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi, poszli za nim. Oto słowo Pańskie. Niezwykła jest ta Ewangelia, kiedy Pan Jezus powołuje apostołów i powołując ich odnosi się do, his- do tego, kim są, jaka jest historia ich życia. Nie przekreśla historii, nie mówi teraz wszystko będzie, kasujemy co było, tylko będzie teraz wszystko inaczej, albo to, co było do tej pory, odwołuje, a będziecie mieli nowe życie. Tylko Jezus wpisuje się w historię życia. Byliście rybakami, a ja was uczynię rybakami, ale ludzi. To jest to, co Pan Jezus mówi o przepisach prawa, że nic nie znosi, żadne prawo nie będzie zmienione, ale wszystko będzie wypełnione. Wszystko się zmieni. Będzie wypełnione, jest nowa jakość, ale się nie zmieni. Będziecie dalej rybakami, ale już nie ryb, tylko ludzi. I to jest ta zmiana, nie zmiana, tylko wypełnienie się. Bóg, który posługuje się naszymi talentami, posługuje się tym wszystkim, czego się w życiu nauczyliśmy, ale też i naszymi bólami, traumami, trudnościami, historią naszych rodzin. To wszystko chce włączyć w to, żebyśmy teraz stali się rybakami ludzi. Żebyśmy teraz byli tymi, którzy łowią dla Królestwa Bożego. Być może był moment, że łowiliśmy dla grzechu, łowiliśmy po ludzku coś dobrze, bo łowienie ryb nie jest czymś złym. Ale Bóg daje nową jakość powołaniu i od teraz będziesz, będziecie rybakami ludzi.
Dla Piotra oznacza to dalej mieć sieć w rękach, ale inną. Człowiek, który żyje ewangelizacją, człowiek, który głosi Chrystusa, to jest ten, który ma sieć w ręku, sieć Słowa Bożego. Sieć, którym jest Słowo, Biblia, Słowo Boga. Słowo Boga do nas, Bóg, który mówi w sercu. To jest człowiek, który nie tylko czyta Pismo, ale je głosi, żyje nim, mówi o nim ludziom, modli się Pismem Świętym, słucha Boga w swoim sercu. To wszystko jest uczynię was rybakami ludzi. Dalej sieci zarzucane po to, żeby ludzie mogli się przejrzeć w Piśmie Świętym, usłyszeć głos Boga. To jest uczenie ludzi dochodzenia do spotkania z Jezusem, podprowadzania człowieka, aby spotkał się z Jezusem. Nie tyle ze mną, co z Jezusem, żeby spotkał w końcu Jezusa w osobowej, żywej relacji. Nie w kulcie, nie w tradycji, ale żywo, żeby spotkał Jezusa. Wszystko dookoła, kult, tradycja, świątynia, budynek, to wszystko jest po to, żeby spotkać się z Jezusem, żeby dać się złowić. Człowiek, który żyje tym powołaniem i tak jak patrzymy na apostołów, oni tym, tak myślą, robią wszystko w ten sposób przy Jezusie, żeby iść do nowych ludzi, wychodzić dalej do nich i znowu dalej i, i przekraczać granice. Nie, że czekają, aż ktoś przyjdzie, tylko idą do miejsc i do takich sytuacji, gdzie jest, Bóg jest odrzucany, tam zarzucają sieci. A tutaj, gdzie ktoś przychodzi, to robią wszystko, żeby tutaj byli nowi rybacy, żeby każdy z nas wziął pismo i zanosił je dalej. Żebyśmy tak żyli już słowem, że staliśmy się rybakami. Tutaj, jak jesteśmy w Kościele, możemy cały czas mówić o tym, żeby nas sieci zagarnęły, ale przecież prawda jest taka, że my jesteśmy już zagarnięci przez sieci. Jesteśmy już złowieni przez Chrystusa. Jesteśmy już w Piśmie Świętym, że czytamy je chociażby na mszy świętej, oby więcej, oby bardziej się w Piśmie przeglądać. I możemy na tym poziomie pozostać, że cały czas jestem łowiony, że cały czas mnie sieci zagarniają, że cały czas tylko na tym etapie.
Tymczasem Jezus nas powołuje dalej. Ty masz być rybakiem ludzi. Ty masz być tym, który zagarnia Pismem Świętym kolejne osoby, które uczysz modlitwy, uczysz spotkania z Bogiem. I to jest Kościół, który się rozwija. Kościół, który się nie rozwija, to jest ciągle każdy z nas w tym samym miejscu. Ciągle, czy sieci mnie zagarnęły, czy udało się znowu. Tymczasem mamy się stawać rybakami, rybakiem człowieka. W tym łowieniu ludzi są ciągłe przeciwności, ciągłe wychodzenie na zewnątrz z Pismem i zagarnianie Pismem Świętym tych, którzy go nie znają, wiąże się z jakimiś przeszkodami, nie tylko zewnętrznymi, ale i wewnętrznymi. To, że ktoś na nas popatrzy i powie, że tak nie wolno łowić, to jest zły sposób łowienia, tak się nie godzi, ten sposób łowienia to jest świętokradzki, a tamten to jest w ogóle obrazoburczy i tak dalej. I, i, i będziemy się z tym spotykali. Rybak ma to do siebie, że w danych okolicznościach, jak jest na wodzie, ma pewną wiedzę, wyrobienie, zarzuca na nowo, jeszcze w inny sposób, jeszcze w inny sposób. Robi to ciągle świeżo, bo widzi, co się dzieje. Zmienia się pogoda, zmieniają się okoliczności, zmienia się sytuacja. Raz jedzie, płynie łowić w dużej ekipie, raz w małej. I trzeba łowić inaczej. Dostosować się do tego wszystkiego, co jest dookoła. Nie ma jednego sposobu łowienia. Bycie rybakiem to jest bycie na żywiole, bycie non-stop w akcji w taki sposób, że potrzebuję wszystko, co mam w głowie, w sercu, dostosować do pasji łowienia. I tak jest człowiekiem, który dał się porwać Chrystusowi, usłyszał słowo: odtąd ludzi będziesz łowił. To jest człowiek nieustannego pomysłu, nieustannego wychodzenia, szukania, w jaki sposób do sieci Bożych, czyli do Pisma Świętego, Pismem Świętym, Słowem Bożym zagarniać nowe osoby. To jest dzisiaj pytanie, które sobie potrzebujemy zadać i my, i w Kościele. Czy jeszcze mamy rybaków? Czy mamy tylko medale takie, rybak?
Był kiedyś. Czy jeszcze mamy osoby, które są gotowe wychodzić? Czy się w tym kierunku, czy mamy takie pragnienia w ogóle jeszcze, żeby do tego wrócić? Z zalęknionego, zalęknionego kościoła, zalęknionego, osaczonego z różnych stron. Czy potrafimy z tego się wydostać w naszym myśleniu, żeby na nowo stać się rybakami ludzi? Niektórzy z nas to robią. Niektórzy w miejscach pracy, tam gdzie jesteście, pomimo tego wszystkiego, co jest dookoła, głosicie Słowo, Słowo Boże. Trzymacie je w sercu i gdzie tylko się da, zarzucacie sieci, sieci Słowa Bożego. I, i niektórzy tak robią. Sami widzicie i każdy może to w sercu oceniać, nie trzeba tego mówić do mikrofonu. Czy my jako księża to robimy, czy już nie. Czy Kościół to robi, czy już nie. I świeccy bardzo konkretnie, czy to robicie, czy nie. Każdy z nas na to pytanie potrzebuje sam odpowiedzieć, żebyśmy się nie oceniali, a jednocześnie modlili o rybaków ludzi, o tych, którzy na żywiole, w którym jesteśmy, w którym jest woda i ten żywioł życia naszego, że zarzucamy sieci, że się nie boimy. A może jest dzisiaj tak, że mając kutry, mając wszystko jako rybacy, mając Słowo Boże, patrzymy, jest zła pogoda. Nie wypływa się. Nie popłyniemy. To już jest, ta zła pogoda już trwa jakiś czas. Może dziesięć lat, może pięć, może piętnaście. Jest coraz gorzej, nie zanosi się na to, że się przyjaźni. Ale wypłynąć nam się w taką pogodę jakoś nie chce. Nie mamy innego pomysłu. Nie szukamy. I tak stoimy, myśląc cały czas, no w końcu jestem rybakiem, może w stanie spoczynku, może już na rencie, ale tworzymy piękny kościół rybaków, tylko nie pływamy. Już nie wypływamy z sieciami, bo zła pogoda. To, to my to potrzebujemy ocenić. To ocenić i zapytać się przed Panem Bogiem, każdy z osobna, co robię, gdzie jestem, co mnie zniechęca, mnie osobiście, co sprawia, że przestałem mieć entuzjazm Ewangelii, przestałem tak czytać Pismo i tak je głosić, że ono jest tym, co łowi człowiek. Tak się modlić, tak rozmawiać, tak współpracować z Duchem Świętym, że zagarniam sieciami Chrystusa do Chrystusa ludzi.
Niech to w nas jakoś popracuje. Pytania otwarte, na które myślę, że nie ma co do mikrofonu odpowiadać, bo to nie o to chodzi, tylko żeby sobie to pytanie samemu postawić. Albo ja będę odważny, żeby wypływać i zagarniać Słowem Bożym człowieka do Chrystusa, albo kutry będą stały, rdzewiały i coraz mniej osób będzie miało jeszcze chęci wypłynąć. Popatrzmy w nasze serca, módlmy się o rybaków ludzi. Módlmy się o to, żebyśmy my nimi byli i żebyśmy byli tak zafascynowani sieciami, Słowem Bożym, żebyśmy tak byli, trzymając je w ręku, podnieceni tym, co Bóg do nas mówi, że On to do mnie mówi, Bóg prawdziwy, Bóg żywy, że ja chcę to głosić, że chcę z tym iść. Oby się to w nas budziło nieustannie i tę misję jesteś rybakiem ludzi. Bóg Cię do tego powołuje, żebyśmy ją na nowo odczytywali, codziennie ją odczytywali i za zaproszeniem Pana Jezusa odważnie szli. Amen.